Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecraft Przygoda. I teraz mam skórkę ochroniarza. No ale jak pamiętacie, w ostatnim filmie zdobyliśmy sobie diamenty. I jeszcze nie wiem, co z nimi zrobię, jest ich 8. Ale plan jest taki, że może po prostu wyruszymy tam dalej, skoro były takie tam takie skarby. Albo jeszcze jakieś inne miejsce się zobaczy tak naprawdę. Panie Golemie, czy ty stąd nie wyjdziesz? Czy ty chcesz tutaj zostać na zawsze? Może być jego nowy dom. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby w nocy się ruszać. No ale dobra, nie wiem. Ten ma dobry łuk. Fajnie będzie go ukatrupić, bo będzie, jak ma dobry łuk, to może mi on wypadnie i... Au. Dobra, poczekaj. Nie chcę bić ziemniakiem. Już ty dziadzia, chodź, chodź, chodź. Czemu biję ręką? Dobra. Chyba nie wypadł. Nie. Niestety. Możemy sobie w ogóle zrobić takie polowanko na mopki, żeby się doekspić. Bo to by się pewnie przydało jakoś. Zaklęć później. No znowu ty. Ła, czemu biję ręką? Po co zrobiłem ten miecz, skoro i tak z niego nie korzystam? Dobra. Zjedzmy coś. Zanim coś zje mnie. No i plan jest, żeby znowu pójść do kopalni, którą mamy tam. Bo trzeba jakichś surowców szukać. To się zdecydowanie przyda. Dobra, życie się zaraz mi odrodzi. No dobra, załóżmy, że się odrodziło. Tam jest koń, to jest dużo koni, nie ma innych potworów. Tam na dachu jest pająk, ale jak jest na dachu, to... Creeper! Stary znajomy! Sprytny. Tu w sumie mogę sobie zajrzeć, ale tu już byłem kiedyś. No ale wy chyba tu nie byliście, bo... <gasps> Dokładnie, was tu nie było. Ale ja pamiętam. To było potwornie. Dobra, jak on tu wybuchnie, tu będzie kiedyś trzeba przyjść. Oj, będzie trzeba. To zostawiam tutaj w tym piecyku? Pewnie, że nie, ale możemy sobie tutaj pokopać tak. Fajnie byłoby do Netheru pójść, ale...
Trzeba do tego mieć obsydian. Zaraz, gdzieś ja widziałem obsydian, może pójdziemy sobie dzisiaj po niego. W sumie i tak nie miałem planu na dzisiejszy odcinek, chciałem sobie tak po prostu zagrać. I przy okazji coś nagrać z tego, no bo dawno nie było filmów z Minecraft Przygoda, to już jest 12, więc fajnie. Ale to już byłem. Albo i nie. Ale tutaj chyba jakaś lawa świeci albo coś. Już nie ma tutaj nigdzie lawy. No dobra, ale zbierzmy sobie żelazo, ono się przyda. Skoro mnie tu nigdy nie było, tak naprawdę, tym lepiej. Dobra, tam się coś świeci, więc ja sprawdzę to tam. To lawa, moi drodzy. To jest lawa. I jest dużo żelaza. Nie ma diamentów. Ani niczego innego. No ale jest lawa. Nie wiem po co, skoro nic nie ma przy niej. No dobra, lawo, bądź sobie tutaj. Ja ci już tutaj nie będę zakłócał spokoju. Zgarnę sobie tylko troszeczkę więcej żelazka. Każdy lubi żelazo. Ja to w ogóle mam dużo żelaza tutaj. Boże, ale zawał. Jak ja się przestraszyłem. Matko. Moje biedne serce. O, o rany. Bym tu umarł na odcinku. Że umarłbym w Minecrafcie, to jeszcze na żywo. <laughs> Creeper mnie zabił. Powód śmierci? Creeper. Ała. Nie mogę teraz z wami bawić. Mam bardzo mało życia i nie wiem, jak stąd wyjść. Się zgubiłem. Aha, tam się szło, no racja. Help me. O, ciągle jest noc. Niedobrze, dobra. Przyjąłem do wiadomości, jest noc, idę spać, idę spać. Nie będzie polowania mobów. Nie, nie, nie. Wycofuję wszystko to, co powiedziałem. O nie, idź ty, idź. Już mnie dzisiaj prawie zabiłeś. Nie. Dobry creeper. Ale już nigdy nie będziesz dobry, bo już ci nie ma. Dobra. O! O boju. Creeper w tej kopalni. Miecz mi tu wystaje. Uff, to było straszne.
Po co to? Enderman jeszcze. Się moi villagerowie budzą ze snu nocnego. Bardzo dobrze. Ja zjadłem natomiast praktycznie wszystkie zapasy. No i właśnie, pora zobaczyć, jak to moja chałupa. W końcu ją wybudowałem i nic z nią takiego nie robiłem. Mam tu jakiś crafting gdzieś tak losowo ustawiony. Nie wiem, czy pokazywałem tą chałupę, czy nie. W sumie nie, ale będzie trzeba też może jakieś kiedyś przerwy między nagrywaniami zrobić. I trochę pobudować w naszej wiosce. No dobra, miałem pójść po ten obsydian. Czy co tam to było? Bo ja go gdzieś widziałem. Gdzieś jak się zespałniłem, to widziałem obsydian. Tak jakby zniszczony portal do Endu był. Do końca teraz pamiętam, gdzie ja się zrespiłem, bo bardziej bym pamiętał, gdyby nie było tak, że jak nagrywałem odcinek, to się tak do końca nie nagrywał, albo głosu nie było, albo coś, no i widzieliście mnie już w wiosce, jak do niej szedłem. Jakaś polana, ale to chyba nie tutaj. Nie, tutaj. Tu jest portal. Zaraz sobie do wioski wrócimy. Drogie koniu, idziemy sobie do portalu. Pośpiawdziam, co tu mam. Masa lawy i w ogóle. Czy ja tu już kiedyś byłem? No chyba, no tak, musiałem być, skoro w skrzynce nic nie ma. Już niemożliwe. No ale prawie cały portal jest już prawie gotowy tak naprawdę. Także... Na dole widziałem gdzieś złotą płytkę. Nie no, cały blok złota. Ale czy ja chcę po niego iść? No ale dobra. W sumie możemy sobie tutaj ten portal zostawić. Nie wiem, czy mi się chce go przenosić. Możemy sobie ścieżkę zrobić. Sio. Teraz tylko wrócić do wioski. Dobra, ale to nie będzie problem jakiś straszny chyba. Sio trawo. Cierpię trawy. Ona się nie niszczy, jak ja tutaj próbuję piękną ścieżkę zrobić. Żeby później pamiętać, jak tutaj iść. On mi się nie zgubił. I zrobię takie 10 tysięcy ścieżek, bo nie wiedziałem, gdzie iść. Dobra, pójdziemy tamtędy. Sio. Sio, sio, sio. Idź trawo. Idź ty. Wredna trawo, dobra. Spoko, ja mogę nawet takie zygzaczki robić. Mogę cię tak omijać. Chcesz się tak ze mną bawić? Proszę bardzo. Ja mam czas. No i tak tego nie mam, ale to nieważne, mi się łopatka zepsuła. Nieważne. Wioska i tak jest w tamtą stronę dać wielki koblowy budynek.
O. Co my tutaj mamy? Innym razem. Innym razem, innym razem, zdecydowanie innym razem. Mój kanciaty wielki przyjacielu! Jak ja się za tobą stęskniłem, myślałem, że już cię nie zobaczę. Nie widziałeś tego, okej? Nikomu nie mów. Nikomu nie mów. Dam ci. Wcale nie tak, że to jest trujący ziemniak. Bierz go. Atole. Bierz go. Papa. Nie ma mnie. Uciekam. Jestem niewidzialny. Jestem tajny agent. Nikt mnie nie widział. Nikt, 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 nikt mnie nie widział. Nikt. Ty też mnie nie widzisz. Ha. Nikt. Co wy się do tej wody w ogóle pchacie? Bardzo nic nie ma, co wy tak za tymi kotłami łazicie? Czy ja mam jakieś skóry? Nie, przy sobie. Nie mam przy sobie. Ale dziękuję za obejrzenie tego filmu. Cześć i pa!